Gdzie idziecie? Um, idziemy coś zrobić, nie pytaj co. Bo to jest nieważne. Um, okej, to pa. Pa. Pa ludzie. Bajo. Wejdźcie do środka. Wow, ładnie tu. Masz własną pracownię? Tak, mój tata kupił ten budynek. Super! Możecie chwilę odpocząć, um, potem bierzemy się do pracy. Fajnie. Zejdźcie na dół, zjemy coś. Okej. Co chcecie do jedzenia? A, no nie wiem, ja chcę kość, a ja jakieś ciastki jak są. Okej, to ja wypiję mleko. Zaraz przyniosę. Masz, Jessica, kość i Crystal, masz ciastka. Ja pójdę zaraz po to swoje mleko. No to smacznego, dziewczyny. Okej, bierzmy się do pracy. Pójdę tylko po laptop. Dobra, mam. Teraz bierzmy się do pracy. Sprawdź, co piszą na stronie naszej szkoły. Dobry pomysł. O! Nasza szkoła pisze coś. Orange, przeczytaj. Uwaga! Uczniów prosimy o nieprzychodzenie do szkoły przez tydzień. W szkole miał miejsce atak. Duch napadł na Keszę z klasy drugiej B liceum. Uff, to nie nasza Kesza. Um, duch był jasnego koloru w ciapki. Jego imię zaczynało się na literę A lub M. Mógł być również brązowy z jasnymi ciapkami. Trzy dziewczyny z naszej szkoły muszą, muszą stoczyć z nim walkę. Całe szczęście, że to nie nasza Kesza, ale musimy dowiedzieć się, kto to. Racja. Był w miarę opisany, ale nie wiemy, kto to. Niestety. Opisane zostały dwa pet shopy. No. Na co czekamy? Co? Bierzemy się do pracy. Zaczekajcie, coś muszę sprawdzić.
Znalazłam! C- co znalazłaś? Zostały opisane dwa petki, co nie? No tak. Wiecie dlaczego? Nie. Bo, bo to były dwa pet shopy. K- kto to był? Mason Titom z czwartej C i nasz znajomy Adriano. Jak to? Właśnie. Nie wiem, sama nie mogę uwierzyć.